Witam na kolejnym filmie. Dzisiaj dość nieoczekiwanie odcinek z cyklu Ku przestrodze. Tym razem nie będą tu prezentowane w niewłaściwy sposób wykonywane podłączenia, czy to w rozdzielnicach, czy jakieś prowizorycznie wykonane instalacje elektryczne, ale to będzie coś, czego na pierwszy rzut oka nie widać, a potrafi być rzeczą równie niebezpieczną, a nawet może czasami i bardziej niebezpieczną niż to, co najczęściej jest pokazywane w poszczególnych odcinkach cyklu Ku przestrodze. A chodzi o taki drobiazg, jak jest to podane w tytule tego filmu, bo uszczelki nie było. Wiele osób zapewne problem z uszczelką skojarzy z motoryzacją, gdzie może dojść do wydmuchania uszczelki pod głowicą i awarii silnika. Tutaj chodzi również o uszczelkę w silniku, a mianowicie jej brak i to, do czego pominięcie, zgubienie, niewłaściwe zamontowanie takiego elementu może doprowadzić. Właściwe uszczelnienie, czy to w przypadku silnika elektrycznego, czy to w przypadku innej maszyny, jest kluczową sprawą, jeśli chodzi o trwałość takiego urządzenia, które pracuje często w niekorzystnych warunkach środowiskowych, jak i też ma wpływ na bezpieczeństwo, bo tutaj może dochodzić zagrożenie pożarowe, czy też zagrożenie wybuchem. I to, co pokażę w dalszej części filmu, właśnie jest skutkiem takiej sytuacji, że uszczelka może została zgubiona, może jej nie było i podczas montażu nikt się nią nie przejmował, a silnik pracował w naprawdę trudnych warunkach, bo w środku znajdowała się spora ilość pyłu i zużytego oleju. Ja to jeszcze będę omawiał w dalszej części tego filmu. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, Napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Zatem zaczynamy. Jeśli chodzi o właściwe uszczelnienie wprowadzeń przewodów, czy to do maszyn elektrycznych, czy to do rozdzielnic, czy to też wprowadzenie przewodu do wtyczki, często jest to rzecz bagatelizowana. Można stosować różnego rodzaju przepusty, aby zapewnić właściwą szczelność. Są też powszechnie dostępne dławice kablowe, potocznie zwane też dławikami, jednak jeśli chodzi o taki techniczny sens, to dławik to jest zupełnie coś innego, to jest cewka w takim dużym uproszczeniu. Więc teoretycznie z tym problemów nie powinno być. Kiedyś do uszczelniania też używany był kit, czasami dziś stosuje się silikon do tego celu. Jak nie ma uszczelki, czasami też nie problem, można wyciąć z gumy, jakoś to połączenie uszczelnić. Kiedyś była mowa, że spora ilość wypadków w rolnictwie, w gospodarstwach ma też związek z nieprawidłowym stanem instalacji elektrycznych. Ja teraz zaprezentuję takie przykłady niewłaściwego wprowadzania przewodów przy podłączaniu silników elektrycznych. Na tej fotografii jest pierwszy przykład właśnie problemu z uszczelnieniem wprowadzenia przewodów. Tu akurat są przykłady związane z silnikami elektrycznymi. Ja od razu zaznaczam, że ten problem nie dotyczy tylko silników, tylko wszelkiego rodzaju urządzeń elektrycznych, rozdzielnic, puszek rozgałęźnych i innych miejsc, gdzie się wprowadza przewody. Wydawać by się mogło, patrząc na fotografię, że to jest coś z minionej epoki, ten problem, ale wcale tak nie jest, co zresztą pokazuje ten film. Przecież silnik, który jeszcze niedawno pracował, do mnie trafił, a się okazało, że tutaj problem ten występował i to jeszcze w jakiej skali. Co tu zatem mamy? Na tej oto fotografii można zauważyć przykład braku dławic, które tu powinny się znajdować. Z prawej strony na powiększeniu widzimy, że jakby jakaś dławica była, ale została ułamana. No coś takiego absolutnie mieć miejsca nie powinno, zważywszy też na środowisko, w jakim taki silnik pracował. Gospodarstwo rolne, różnego rodzaju pyły roślinne, Pyły ze słomy, z siana, nawet jak gdzieś będzie teraz coś poluzowane na podłączeniu silnika, może wystarczyć jedna iskra i zacznie się palić. Tu albo powinno to być jakoś uszczelnione, albo powinny zostać założone dławice. O stanie tego tutaj przewodu, co jest na końcu, no to już nie wspominam, wiadomo, coś takiego nie powinno mieć miejsca, chyba że ktoś odciął wtyczkę i teraz ten przewód leży w ten sposób. Nie wiem, więc się nie będę tu wypowiadać w tej kwestii. Działa to działa, po co uszczelniać? Jednak to tak właśnie nie wygląda. I kolejny przykład silnika elektrycznego. Co tym razem mamy? Dławice tym razem są, ale są uszkodzone. W tym typie dławic jest tak, że jest uszczelka, która się znajduje tutaj we wprowadzeniu i ją dokręcając dociskamy, zaciska się ten otwór. Dławice powinny być wymienione na nieuszkodzone, ale z lewej strony, co jeszcze widać, jest uszkodzenie izolacji przewodu. Nie ma problemu, przewód jakoś się wprowadzi, jakoś będzie. No, coś takiego nie powinno mieć miejsca. Powinno być to wszystko tak wprowadzone do puszki, że izolacja przewodu wchodzi do puszki i dopiero tam następuje jej usunięcie i wyprowadzenie pojedynczych żył. Współcześnie też jest to spotykane. Wydaje się, że to drobiazg. Będzie uszczelka czy nie będzie, działać będzie. No, ale rzeczywistość może być zupełnie inna. Ja teraz zaprezentuję odkrycie, jakiego dokonałem podczas przygotowania do wymiany łożysk w silniku elektrycznym. Zarazem jest to też przygotowanie do projektu, w którym zamierzam powtórzyć doświadczenia i obalić możliwość skonstruowania urządzenia typu perpetuum mobile, gdzie pokażę, dlaczego coś takiego jest niemożliwe i pokażę, na czym cała sztuczka, która jest prezentowana, polega. Jeden z widzów zresztą udzielił trafnej odpowiedzi w komentarzu na ten temat. A o który to komentarz chodzi, to już będzie mowa, kiedy ten temat będzie omawiany. Żeby nie przedłużać, zobaczmy, co znajdowało się wewnątrz silnika elektrycznego.
Ja tutaj mam stojan. Też mamy uszkodzenie na tej puszce. No uszczelka tu jakoś będzie dolegała, ale nie będzie to takie doleganie zapewne jak powinno być, chyba żeby tą uszczelkę na jakimś kleju obsadził. Tego nie było tutaj. Pytanie, czy to takie istotne? No wbrew pozorom istotne. Nie wiem.
Jak było też rozwiązane wprowadzenie tutaj przewodów do tego silnika. Widać, tu było malowane, czyli może to przewody jednożyłowe w jakiejś rurce, może tu dwa przewody były, nie wiem, nie mam takiej informacji. Ale jeżeli mamy sytuację, że używa się tylko jednego wprowadzenia, tu trzeba dać zaślepkę. Ja teraz tu pokażę, do czego potrafi doprowadzić właśnie brak szczelności. Ten silnik pracował w środowisku, gdzie było dużo mgły olejowej. Możemy zobaczyć, jak wyglądają tu uzwojenia z tej strony. Jak wygląda stojan tego silnika w środku. Ja zresztą pokażę tu, sobie palcem przejadę. Wszędzie są zanieczyszczenia. I co ciekawe, jest taka sytuacja z tej strony. No nic dziwnego. Tu są otwory, gdzie jest wprowadzenie przewodów do tabliczki zaciskowej. Więc jedynie tędy mogą się w tym wypadku dostawać tu zanieczyszczenia do silnika. Tak wygląda sytuacja z drugiej strony. Stopień zabrudzenia jest znacznie mniejszy. No ale zanieczyszczenia są obecne w całym silniku, dlatego że mamy tu, jakby powiedzieć, są łopatki z jednej strony klatki wirnika i z drugiej. I o co tu chodzi? To jest po to, aby wymusić przepływ powietrza wewnątrz silnika dla ułatwienia chłodzenia. Tu jest jakaś niewielka szczelina między stojanem a wirnikiem. To nie może być sytuacji, że wirnik ociera o stojan. Na pewno nie byłoby tak wesoło, gdybyśmy mieli do czynienia z jakimiś łatwopalnymi czy wybuchowymi pyłami, bo wystarczyłaby tu gdzieś jakaś iskra i mogłoby być naprawdę nieciekawie. Jeśli chodzi o stojan tego silnika, ja będę musiał go wyczyścić. Później będzie wkładanie do środka wirnika, przyjdą łożyska, no to będzie ciąg dalszy działania. O co konkretnie chodzi? Chodzi o obecność tej uszczelki, którą teraz tu pokazuję palcem. Ona się znajduje w tej puszce, gdzie jest tabliczka zaciskowa silnika elektrycznego. Tutaj są dławice kablowe. No nie udało się wkręcić tego głębiej z powodu korozji. Chodzi o te uszczelki. Właśnie o nich jest mowa w tym filmie. Tego na pierwszy rzut oka się nie zauważy, ale jest to coś, co jest naprawdę istotne. Ważne, aby uszczelka tu była na całym obwodzie, aby nie było jakichś przerw, uszkodzeń. O, no takie uszkodzenie Jakieś niewielkie, jak tu można zobaczyć, to jeszcze całkowicie takiego silnika do pracy w standardowych warunkach nie dyskwalifikuje, ale jeśli byłby to silnik w wykonaniu EX, to coś takiego nie przejdzie.
Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o kwestie związane z uszczelnieniami. Przy wprowadzaniu czy to przewodów do rozdzielnic, do silników, do innych maszyn elektrycznych. Wiele osób, jeśli coś jest małe, nie przywiązuje do tego jakiejś dużej wagi. Tego nie widać, może jakoś to będzie. Ale w tej sytuacji problem wbrew pozorom jest, bo niby na pierwszy rzut oka, jak się patrzy, tego uszczelnienia nie widać, no bo jest pod pokrywą, jest umieszczone wewnątrz dławicy, wszystko jest w porządku na pierwszy rzut oka, ale później się okazuje, że tak nie jest. A dostanie się teraz pyłu, jakichś zanieczyszczeń do środka silnika ma wpływ niekorzystny nie tylko na stan jego izolacji, ale jeżeli coś osiada, ograniczone jest oddawanie ciepła, izolacja ulega przyspieszonemu zużyciu. Jeśli gdzieś teraz pojawi się jakieś uszkodzenie, zacznie coś iskrzyć, może dojść nawet tutaj do pożaru czy też wybuchu. No, diabeł tkwi w szczegółach. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o materiały do odcinków cyklu Ku przestrodze. Można je przesyłać na adres podany w opisie pod filmem z dopiskiem Ku przestrodze. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu Ku przestrodze i kolejnych filmów.